Kram cały nasz spakowany. Właśnie wybieramy się dalej. Znaleźliśmy fajną kolejkę tutaj niedaleko. Przejedziemy sobie. A tymczasem żegnamy się z tym miejscem. I powiem wam, że czujemy się bardzo bezpiecznie, bo tu policji od groma. Go, go, inspektor gadżet. Stoimy w zatwardzeniu do ronda. Chcesz coś, mężu, powiedzieć?
Nie.
Jakieś przemyślenia?
Nie.
Właśnie zatankowaliśmy. Koszt 9200 leków. Za ile zaraz wam powiem?
55 litrów.
Za 55 litrów, tak jest. Wychodzi nam spalanie tutaj 10,44 litra na 100.
Ale jeździmy poniżej 80 na godzinę, tak jak ostatnio, nie?
Nieźle. Jesteśmy w Tiranie, czyli w stolicy Albanii. Minęliśmy już największe salony samochodowe, czyli Mercedesa, Audi, BMW, Volkswagena, Citroena. Odwalone takie, że śmieci wszędzie. Zobaczcie sami. Szukamy kantoru, żeby wymienić pieniążka.
Exchange masz jakiś ten.
O!
Ale gdzie? Czekaj, co tu jeszcze?
Idę się go zapytać. Ciekawe, czy mówi w ogóle po angielsku. Jestem.
No, ekspresem.
No bo to tutaj niedaleko, ale piękny. Ale piękne centrum handlowe. Wow, szkoda, że nie wzięłam kamery, że wam nie pokazałam. Ogólnie teraz euro jest po 121 leków. I właśnie mam w portfeliku moim malutkim, już wam powiem jaką kwotę, 24 200 leków. Jeszcze nigdy tyle nie miałam w portfeliku takim podróżnym. Szalejemy, mężu, 24 tysiące mamy na zabawę.
Jest okej? Okej, dobra.
Tak będziemy stać?
Tak powiedział, że jest super. No przecież po to wyszedł mnie tu pokierować. No to jak jest super.
No dobra.
Ja mu pokazałem, że w tą stronę, on mówi, że nie, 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 tak jest super.
Turysty pełną gębą, kapelusze, okulary, daj to spokój. Chodź. Hop, hop.
Tu macie bileciki.
Thank you.
Dobra, Szymonek ma za pół ceny, my mamy bilety pełne w tom i nazad.
Tak. Chodź, Szymonku.
Tata.
Skakuj. Okej, thank you. Ach.
No, to powiem ci, start, nasz Ferdek zostaje.
No. Tyłek się kurczy.
A po jakie kartki?
No, patrzcie.
Zobacz, synku. Możesz sobie nóżkami klęknąć na siedzonku, żebyś zobaczył widoki. Może rozłóżmy ciężar równomiernie.
Nie wiem, czy mnie stresujesz, czy co, czy jak.
I piżamy
To powinnaś trochę na środek przejść, żeby
Puść.
Ciu, ciu.
równomiernie rozłożyć. Ciuciu.
Puść.
O, z tymi okienkami nawet jest fajnie.
Dosia.
Myślałam, że nas zamkną w takich...
Fajnie, wieje. Puszce.
Tak, w takich puszkach.
Jest punkt, taka szklana kopuła.
O, to daleko.
To daleko. Het, het.
Mój małżonek się śmieje ze mnie. To będzie slang NaszKampa. Het, het.
Het, het.
Het, het. To będzie taka wiecie, nowa miara odległości.
Tak.
Jakie?
Jednostka miary. Het, het.
Het, het.
Pójdź na to.
Im więcej het, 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 to...
Dwa het, hety to 300 metrów.
Pójdź.
<laughs>
Pójdź, ha, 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 jakie śmieszne.
No.
Aha, śmieszne, no.
Kartki.
Kartki przyklejone, reklamy hotelu, synu.
Możesz sobie usiąść tutaj, nie na słonku, bo cię tatuś na słonku postawi.
Ale przy szybce, no to widzisz wszystko.
Ale popatrz, jaki wandalizm. Porysowane całe te szyby. Nic ludzie nie szanują.
Daj mazaka i my się podpiszemy.
Ty, jakbyśmy mieli naszą naklejkę przy sobie.
<laughs> Naklejkę.
<laughs> Nie no, żartujemy, w takich miejscach nie kleimy.
Wow. To jest maszyny.
No było go jakbyś przez rękę przełożyć, chociaż sznurek jakiś jak jest, bo jak ci wypadnie, to już nie znajdziemy.
Biorę takie ryzyko na siebie. <laughs>
Proszę cię.
I daje nam jechać, ła. Jak ci glecą te kółka.
Od tego nie lubię. Ach, te rolki są okropne.
Ale kółka.
Okropne to jest się obudzić rano i nie mieć w lodówce zimnego piwa.
Tragedia, po prostu tragedia.
To jest okropne. No.
Nie pije piwo.
No dokładnie, tata też nie pije, ale jak go brakuje, to mu jest okropnie. <laughs>
Zapłaciliśmy 2,5.
Ale łodzi.
No po tysiaku od łebka, plus dziecko połówka, Zuzka do 3 lat dziecko za darmo.
Bo jesteśmy na focie.
Czyli 18 Szymonek i my 36.
Bo jesteśmy na focie.
6, niech będzie.
Jesteśmy na focie.
Znaczy ogólnie tanio, no u nas na Gubałówkę ile trzeba zapłacić?
Tata, pójdź na dół, jesteśmy na focie.
Nie pamiętam, pewnie podobne
Nie wiem.
Pójdź tam na dół, pójdź, jesteśmy na focie.
pieniądze, tak? Nad wodą jesteśmy, no tyle, że na Gubałówkę się jedzie 3-2 minuty, a tu jedziemy, jedziemy, a najlepsze dopiero przed nami.
Tata,
Żona ma obawy, że coś jej się tu może być niebezpiecznie w wagoniku, ale...
Tu jest znak wagoników, nie można wyjść.
Tak. Ale właśnie ją poinformowałem, że nie czytałem nigdzie w prasie, a już tym bardziej w naszej krajowej, co by tu się coś stało z jakimś wagonikiem, żeby spadł czy coś.
Tu jest znak, bo to jest znak. To jest znak.
Nie, nie czytał, od razu czuję się
Na pewno nie pisali o tym.
Tu są jakieś
bezpieczniejsza.
Ale niewątpliwie, zobaczcie, tam pod górkę jak te skały, to my będziemy prawie że w pionie drapać się do góry.
informacje.
Teraz to będzie fajnie, ale wyobraź sobie, jak fajnie będzie, jak będziemy później zjeżdżać. To musi być piękny widok. Żeby mikrofon się nie odpiął.
No takie obawy masz, same obawy. No nawet nie wolno mi kamerą tutaj trochę pomachać, bo nie wyjmuj, bo kamera upadnie, bo mikrofon odpadnie.
I to.
Nie, nie wyjmuj, tylko nie wyciągaj.
Ale tak, żeby się zmartwił, bo żona może wypaść, to już nie.
Nie no, przez takie okienko, kotku, tu nikt nie wypadnie z nas.
Zmieściłabym się.
Tak, ale ciężko byłoby ci tam podejść do góry po prostu.
Oh my God!
Co się dzieje?
Oh my God!
Oh my god!
Siatki,
Tak, siatkę, żeby komary nie wpadały, synu.
Temu.
Bo komary wpadały do wagoników, jak się jeździło.
I to już jego i może tam już mieszka. Tu jest bardzo fajnie. Bo jeszcze tutaj są info.
No, teraz niczym w windzie, prosto do góry. Prawie że w linii poziomu, pionowej.
Nie no, dobrze, że tak trochę na bok, chociaż tam, no nie.
Miki, Miki,
Jakoś tak to nie wygląda bezpiecznie, powiem wam. Myślałam, że tak, kurde, na tych zdjęciach to było to takie krótkie jest.
Myślę, że to jak gubałówka góra dół, 10 minut.
No!
Jesteśmy
O nie!
Na górze kupimy kapcie i wyjazd.
A tu się jedzie, jedzie. Nie, bardzo fajna atrakcja.
Już ostatnie chyba metry.
Dzieci bawią się na placu zabaw. A my sobie siedzimy.
Zuzka już po jakichś drabinach chodzi.
Nie spadnij! Dała radę. Hurra! <laughs> Hurra! Wypadają jak z taśmy produkcyjnej. Chlap. Odpoczniemy tu sobie troszkę, przeczekamy największe upały, pójdziemy sobie dookoła zobaczyć, jak to tu wygląda, a potem albo skoczymy na ten kanion, albo może pojedziemy sobie do Wlory, a może zobaczymy sobie wody termalne Benie. Cisza, spokój.
Nie dyskutuj.
Tylko Szymon jest niegrzeczny.
Powiedziałem się, nie odzywaj się.
Złapał fazę niegrzeczności i buntu.
Hello, how much?
Dwie osoby mogą na kolanach, ale mogą na kolanach, powiedział.
Na tym, no ale to jest czworo.
Okej.
1000 leków. Okej.
Okej. 1000 z naszych
Okay.
I będziesz hamować?
24 tysięcy.
Nagrywaj tak, bo później będzie, że żona stawiała.
Tysiak?
Please.
Okej, faleminderit.
Chodź Zuzia, z tamtej strony idziemy. Trzymać kapelusze!
Do okrążenia tutaj i wracamy, tak?
Tak. Brawa, synek! Dzisiaj taki dzień pełen atrakcji dla nas i dla dzieci. Szymonek pojeździł z motą. Zuzia też miała frajdę siedząc obok. Mówi, że było super. A my też zawsze to jakaś rozrywka, nie tylko siedzenie na plaży.
Co widzisz?
Dzieci bawią się w fontannie. Co chwila tak fajnie nią zawiewa. Bardzo ładny jest tu ogród.
Jak się wystraszyłem. Jak się wystraszyłem.
Można w razie czego jeszcze wejść tam dużo wyżej. Na tamten szczyt. Ale to już raczej nie z takimi maluchami.
Ból, jakie miasto tam ból.
Powrót. Wszyscy już zmęczeni. Idziemy zjeść coś w kamperku i jedziemy dalej.
Tak, dokąd jedziemy?
Zdałoby się pomoczyć tyłki, nie? W takie upały.
No. No.
Vlora?
Do Vlory?
A kaniony sobie zrobimy na powrocie?
Okej. Uuu, kołysze!
Ojej, jak nami buja.
Brawo! Dziękujemy sponsorowi wycieczki! Mamie!
Mamusi.
Jest tutaj, to tutaj, to i to i to.
Ale powiem wam, że płacić w tysiącach, taka burżuazja nas tu spotkała.
Tak.
Pójdź
1000 w prawo, 1000 w
1000 w lewo, w
na to.
lewo, tak i o tak.
prawo.
Ciach, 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 także nasza stawi tysiącami. Ciach, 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 ciach.
Pójdź na to, na ten samochód.
Szastam, szastam. 24 tysiące rozmieniłam, to teraz będę trzaskać przez tydzień czasu.
Uuu. Ta wycieczka nas kosztowała w sumie 3,5 tysiąca i 1000 pierdzi kółko u góry.
2,5. A, no tak.
To jest 3,5 tysiąca leków. To mamy 1000 leków, to jest 37 zł, czyli mamy około 100 zł, 100 zł z groszem. Ale jest naprawdę bardzo fajna.
Przyzwoita wycieczka.
Uwaga!
Maszyna.
Jak długo nas bujało.
No.
My już w naszym Ferdziu, jedziemy dalej. Postanowiliśmy, że jednak kanion dzisiaj ominiemy. Wrócimy do niego na powrocie naszej podróży. A tymczasem zmykamy do Vlory. Poszukamy jakiegoś kempingu. Musimy zrobić serwis kamperowi. Nikt nie puści. Trzeba tak jak chyba tamten się, że tak powiem,
Tak.
Bardzo ostra krzywa w prawo.
nieładnie wpychać. Oj, ten nie przejedzie. Dobra. Może tak? O matko.
Bardzo ostra krzywa w prawo.
No, uważaj, jak tam dawaj.
No, powiem wam, że <laughs> pięknie się jedzie, ale wiecie co, to już jest któraś krzyżówka, gdzie każdy ma pierwszeństwo na tej krzyżówce.
Nie, no akurat my nie mieliśmy pierwszeństwa, tylko trzeba było tak za Janusza wjechać.
Teoretycznie, nie no tak, teoretycznie znaki są, kto ma pierwszeństwo, ale tutaj to no jadą jak chcą. Mamy czasami obiekcje, czy się tak wciskać jak wszyscy.
Bardzo ostra krzywa w lewo.
Światła powinni jakieś zamontować. Ty widziałeś gdzieś tu krzyżówkę ze światłami?
Na most wjeżdżaliśmy ze światłami, ale nie wiem, jaki miałem kolor świateł. Bo ci z naprzeciwka mieli zielone.
Tu się zaczyna ta piękna droga, którą też jechaliśmy wtedy. Wtedy był już taki wieczór, a teraz będziemy w dzień. No i trochę popsuli tą drogę, jest w remoncie. Wtedy była bardzo ładna, taka widowiskowa, a teraz ją rozwalili. Ale może ta dalsza część wśród skał, co się toczyła, nie będzie zła.